Siema, tu Wahacz. Zapraszam na test charakternego, krewkiego i zadziornego Volkswagena T-Roc. Te wszystkie określenia znalazłem na stronie producenta o tym modelu i na filmie powiem, jak mają się one do rzeczywistości. Między innymi oczywiście, ponieważ kompleksowo przedstawię ten samochód. Egzemplarz, który dostałem, jest w wersji premium z pakietem stylistycznym R-Line i ma środkową benzynę jeden pięć T S I sto pięćdziesiąt koni. Startujemy! Pod kątem wyglądu zewnętrznego producent moim zdaniem nie rzucał przytoczonych na wstępie słów na wiatr, to znaczy trzeba oczywiście zachować odpowiednią perspektywę i nie porównywać testówki na przykład do Forda Mustanga, ale jak na samochód Volkswagena T-Roc prezentuje się moim zdaniem całkiem wyraziście, bo dostajemy w nim zwartą bryłę, która sprawia wrażenie dosyć muskularnej, a jednocześnie nie jest zbyt ciężka, gdy patrzy się na przykład na linię boczną. Testowany model na rynku pojawił się w dwa tysiące siedemnastym roku i mamy w jego przypadku do czynienia jeszcze z tą bardziej kanciastą filozofią stylistyczną Volkswagena, ale moim zdaniem dobrze ona znosi w tym aucie upływ czasu. Dzięki wersji premium T-Roc zyskuje trochę więcej chromowanych elementów oraz światła do jazdy dziennej na zderzakach o bardziej wymyślnym kształcie, a pakiet R-Line dodaje zmodyfikowany kształt zderzaków i brak czarnych wstawek na dole drzwi. Wersja R-Line obejmująca zarówno zmiany w nadwoziu, jak i wnętrzu kosztuje osiem tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt złotych. Chcąc mieć dwukolorowe nadwozie z czarnym dachem i szarym dołem, dopłacić trzeba cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt złotych, a osiemnastocalowe felgi obecne w testówce podnoszą jej cenę o jeszcze trzy tysiące dwieście dwadzieścia złotych. Wnętrze T-Roca utrzymane jest w spójnym z jego nadwoziem kanciastym klimacie i moim zdaniem prezentuje się ono przyjemnie, jednak opisując je w głowie miałbym głównie takie określenia jak rozsądne i uporządkowane, bo dostaje się tutaj bardzo przejrzyste rozmieszczenie instrumentów pokładowych o klasycznym wyglądzie. W ramach pakietu R-Line w środku dostaje się czarną podsufitkę, sportową kierownicę, a także aluminiowe nakładki na pedały. Mamy również specjalny wzór tapicerki, który prezentuje się moim zdaniem naprawdę przyjemnie. Same fotele pod kątem wyprofilowania ze sportem zbyt wiele wspólnego nie mają, ale nie można odmówić im wygody. Dodatki stylistyczne w testowanym egzemplarzu miały największy udział w podwyższeniu jego ceny, ponieważ wersja premium posiada na pokładzie całkiem solidny poziom wyposażenia, zawierający między innymi światła L E D, dekoracyjne oświetlenie kabiny, aktywny tempomat, dwustrefową klimatyzację automatyczną, czujniki parkowania przód-tył czy sporo systemów bezpieczeństwa. W testówce dołożono do tego jeszcze kilka przydatnych rzeczy, które jednak w T-Rocu wymagają dopłaty, jak kamera cofania, dostęp bezkluczykowy czy nawigacja, a także pojawiły się bardziej ekstrawaganckie dodatki jak audio firmy Beats za dwa tysiące dwieście czterdzieści złotych czy sportowe zawieszenie za tysiąc osiemset osiemdziesiąt i łącznie prezentowany egzemplarz kosztował sto pięćdziesiąt trzy tysiące złotych i z drogich dodatków wprowadzić można byłoby w jego przypadku jeszcze jedynie panoramiczny dach i adaptacyjne zawieszenie D C C. Bez wyposażenia wymagającego dopłaty T-Roc w wersji premium i z układem napędowym obecnym w testówce, to znaczy jeden pięć T S I sto pięćdziesiąt koni wraz z automatem D S G i napędem na przód, kosztuje sto dwadzieścia cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt złotych, podczas gdy półtora litrowa benzyna, ale połączona z manualem, oznacza wydatek sto czternaście dziewięciuset dziewięćdziesięciu złotych. W momencie nagrywania tego testu Volkswagen oferuje rabat w wysokości dziewięć tysięcy złotych na wszystkie wersje, ja podawałem ceny bez niego. Pod kątem układów napędowych podstawowa wersja T-Roca nazwana Advance oferuje jeszcze litrową benzynę sto dziesięć koni, a do premium zamówić można również droższe aż o dwadzieścia dwa tysiące złotych od tego, co jest obecne w testówce, dwa zero T S I sto dziewięćdziesiąt koni z napędem na cztery koła, a także diesel dwa zero T D I sto pięćdziesiąt koni połączone z manualem, automatem albo też napędem na cztery koła, przy czym bez względu na konfigurację wtedy też zawsze trzeba liczyć się z koniecznością dołożenia minimum kilku tysięcy złotych względem tego, co jest przedstawiane na tym filmie. Sprawia to, że silnik obecny w testówce do samochodu o dosyć kompaktowych rozmiarach, to znaczy mającego czterysta dwadzieścia trzy centymetry długości i sto osiemdziesiąt jeden centymetrów szerokości, jawi się jako najrozsądniejsza propozycja pod kątem finansowym, oferując przy okazji takie przyspieszenie od zera do setki. I takie od dziewięćdziesięciu do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Dynamika jednostki napędowej jest moim zdaniem naprawdę dobra jak na auto tego typu, przy czym dostęp do niej nie jest niestety zawsze taki sam ze względu na styl pracy siedmiobiegowego automatu D S G, który czasami sprawia wrażenie, jakby jego oprogramowanie chciało zniechęcić kierowcę do zwiększania prędkości i objawia się to tym, że niekiedy podczas jazdy trzeba zbyt mocno wciskać pedał gazu, aby uzyskać odpowiednią reakcję. jeden pięć T S I ma dobrą elastyczność, ale jednak do konkretniejszego przyspieszania wymaga obrotu w okolicach dwóch tysięcy, a D S G, gdy jedzie się ze stałą prędkością, schodzi z nimi znacznie niżej, zatem jakaś redukcja jest nieraz wskazana i właśnie w takich sytuacjach pojawiająca się czasami ospałość przeszkadza. Nie dzieje się tak zawsze i pewnie decydują o tym niuanse związane z różnymi parametrami jazdy, ale na tyle często się to zdarza, że samochód ogólnie może sprawiać wrażenie przymulonego. Bardziej ta cecha zwraca na siebie uwagę podczas ruszania, ponieważ wtedy też skrzynia ma nieraz chwilę zwłoki, zanim auto konkretniej ruszy, co mnie skłaniało do mocniejszego wciskania gazu, a to z kolei później sprawiało, że zdarzało mi się ostatecznie wystartować zbyt gwałtownie. Ta cecha w korkach może co najwyżej lekko zirytować, ale podczas na przykład włączania się do ruchu może wpływać również na bezpieczeństwo wykonywania manewrów, co jest znacznie gorsze i nie powinno mieć miejsca. Taka charakterystyka rozczarowuje tym bardziej, że czuję się, że w D S G drzemie duży potencjał, ponieważ gdy skrzynia reagowała tak jak należy, albo gdy odpalałem tryb sportowy, gdzie reakcje się generalnie wyostrzają, to odpowiednie biegi wrzucała szybko i też bez szarpnięć. I mówię tutaj nawet o ostrzejszym wciskaniu gazu, wymagającym konkretniejszych kilkubiegowych redukcji i pod tym kątem jest to naprawdę udana konstrukcja.
Biorąc jednak pod uwagę temperujące jej możliwości oprogramowanie, poważnie zastanowiłbym się, czy jest sens dopłacać około dziewięć tysięcy złotych do D S G względem zwykłego sześciostopniowego manuala. Obecny w testówce silnik jeden pięć T S I polecam już za to bez żadnych ale, ponieważ sto pięćdziesiąt koni może nie jest tutaj jakieś mocno krewkie, ale podczas przyspieszania czuje się tą moc i jest ona wystarczająca do bezpiecznej jazdy w każdych warunkach, a dodatkowo jednostka napędowa cechuje się wygładzonym dźwiękiem i też dobrze radzi sobie na niskich obrotach, gdzie nie pojawiają się niezdrowe odgłosy czy wibracje. Też samochód z jeden pięć T S I na pokładzie nie zużywał mi przesadnie dużo paliwa, bo jadąc w mieście było to średnio osiem litrów na setkę. Podczas podróży po zwykłych drogach pozamiejskich z limitami pięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę spalanie wynosiło około sześć do sześciu i pół litra, na ekspresówkach były to okolice siedmiu litrów, a przy prędkościach autostradowych wskazania rosły do ośmiu litrów. Na drogach szybkiego ruchu samochód prowadził się stabilnie, a dodatkowo ujawniało się wtedy solidne wyciszenie kabiny, bo hałasy od podwozia bez względu na prędkość nie były zbyt głośne, a rosnący wraz z prędkością szum powietrza był cały czas skutecznie kontrolowany, bez żadnych ostrych dźwięków wiatru i nawet jadąc sto czterdzieści kilometrów na godzinę w T-Rocu nie robiło się przesadnie głośno. Elektroniczne zegary oferują duże możliwości personalizacji. Można zmieniać chociażby to, co będzie się wyświetlało na środku, nie tylko taką klasykę w postaci komputera pokładowego, ale mamy również inne moduły, system audio, telefon, czy też nawigację, którą teraz pokażę, ponieważ jest najbardziej spektakularna, zwłaszcza gdy się włączy ją na całym zestawie wskaźników. Mamy też taki bardziej futurystyczny, jednak z czymś, co się wyświetla z lewej i z prawej strony widok. Można sobie również modyfikować to, co będzie z lewej i z prawej strony. Jest widok automatyczny, klasyczny, gdzie jest to, co przed chwilą mogliście dostrzec, ale są też trzy personalizowalne ustawienia, gdzie można sobie dostroić, co akurat potrzebujemy z lewej, z prawej strony. To wszystko działa bardzo sprawnie. Mamy tutaj większą funkcjonalność niż w nowszych modelach Volkswagena, na przykład w Golfie. Trochę trudniejsza jest obsługa tego wszystkiego, no bo jednak trzeba sięgać tutaj, ale każde rozwiązanie ma swoje plusy, minusy. To, co dostaje się w T-Rocu, i tak jest łatwe w obsłudze i sprawdza się bardzo dobrze. Tym bardziej, że realnie zbyt często do tego menu nie trzeba zaglądać, ponieważ najważniejsze operacje dokonuje się z kierownicy. Tutaj modyfikuje się to, co będzie na środku. Można również zmieniać na przykład w komputerze pokładowym poszczególne wskazania. Mamy zmianę widoku. Bardzo przystępnie jest to zaprojektowane. Z prawej strony na dole mamy jeszcze zmianę piosenek. Z lewej strony odpowiadają przyciski na dole za zmianę głośności. Przez to, że są one symetrycznie, to nie mam żadnych problemów z tym, że obsługa audio jest rozstrzelona po obu stronach. Z lewej strony mamy również sterowanie tempomatem. W bardzo przystępny sposób jest to wszystko rozplanowane. Aby w systemie inforozrywki mieć nawigację, wydać trzeba dwa tysiące pięćset dziesięć złotych kupując go osobno, albo w ramach pakietu Komfort, wtedy wychodzi on trochę taniej.
Niestety w tym systemie nie można podzielić ekranu, żadna połówka mapa to jakieś dodatkowe informacje, więc trzeba się przełączać po najważniejszych modułach przyciskami dotykowymi po boku, które działają bez zarzutu, no i też wszystko się tutaj szybko ładuje, no ale szkoda, że nie ma tego dodatku. Też trochę jak na współczesne standardy rozdzielczość mogłaby być wyższa, bo ten wyświetlacz ma bardzo dobre kolory, też świetną reakcję na dotyk, no ale jak się przyjrzy człowiek bliżej mu, no to trochę tych pikseli brakuje więcej, żeby te na przykład czcionki były takie idealnie gładkie, jak na przykład smartfony nas do tego przyzwyczaiły. Jeśli chodzi o ustawienia, to są one bardzo klarownie tutaj wszędzie pogrupowane w kategorie. Mamy też w innych miejscach odpowiednio duże elementy interfejsu, więc ten system ogólnie naprawdę daje radę. Z bajerów mamy w tym systemie obsługę gestami, z czego osobiście nie korzystałem, no ale niech sobie będzie, nikomu nie przeszkadza. Też ekran ma fajną rzecz, to znaczy gdy się odsunie palec od niego, to niektóre elementy interfejsu znikają dla większej czytelności, a gdy się ten palec przybliży, to się znowu pojawiają. Pod ekranem w testówce mamy w pełni fizyczny panel klimatyzacji. Z lewej strony kierownicy znajdują się w niej klasyczne elementy sterujące szybami, lusterkami czy też światłami. Nie ma tutaj żadnych udziwnień, jakichś płytek dotykowych czy coś. Biorąc pod uwagę, że na kierownicy też jest wszystko klasycznie, to może Volkswageny z serii I D czy Golf mają taki nowocześniejszy klimat w kabinie i są bardziej bajeranckie, ale jeśli chodzi o ergonomię taką czystą, to nic lepszego na przykład do obsługi klimatyzacji niż to, co oferuje T-Roc, nie można znaleźć. Frontowa szyba w T-Rocu nie jest mocno pochylona, co skutkuje krótkim dosyć podszybiem. Dobrze jest widoczna maska z perspektywy kierowcy, która do jakichś super długich nie należy, jeszcze dodając do tego regularne kształty przednich części nadwozia, to wyczucie, gdzie one się kończą, nie stanowi tutaj zbyt dużego problemu. Widoczność na boki jest dobra, z tyłu po przekątnej mamy umiarkowanie masywny słupek, tylna szyba jest duża, dosyć nisko poprowadzona, za to wyraźnie opada. Za nią znajduje się jeszcze troszeczkę samochodu, ale później pionowo się kończącego. Kamera cofania wspierająca czujniki parkowania podczas manewrowania tyłem wymaga dopłaty tysiąc czterdzieści złotych. Jest ona ukryta w tylnym znaczku, dzięki czemu nie powinna się brudzić, wysuwa się tylko wtedy, kiedy jest potrzebna. Oferuje pod kątem rozdzielczości, ostrości dosyć kiepską jakość, ale za to mamy bardzo dobrą płynność, dużą czytelność dzięki odpowiedniej rozpiętości tonalnej, również pole widzenia, które nie przekłamuje odległości obiektów po bokach, wypada ok. Wybór profilów jazdy w testowanym modelu wymaga dopłaty w wysokości siedmiuset czterdziestu złotych i moim zdaniem powinien być on powiązany w pakiecie ze sportowym niższym o jeden centymetr zawieszeniem. Niemniej jednak dodatek ten pozwala zmieniać nie tylko charakterystykę silnika, ale również układu kierowniczego i na sporcie kierownica stawia w T-Rocu całkiem spory opór również przy niskich prędkościach i typowo do miasta lepiej nadają się ustawienia normalne, gdzie kierownica pracuje już dosyć lekko, a manewrowanie jest bezproblemowe, również ze względu na przyjazną bryłę nadwozia. Za to usztywnienie pracy koła kierowniczego sprawdza się przy wyższych prędkościach, ponieważ testowany Volkswagen oferuje jak na crossovera całkiem bezpośrednie reakcje na drodze, a odpowiednia siła wspomagania poprawia ogólne wrażenia.
Mnie testówką jeździło się przyjemnie i osoby poszukujące auta tego typu, oczywiście wciąż odpowiednio wygładzonego dla przewidywalności prowadzenia, ale jednak dostarczającego trochę więcej wrażeń, propozycje Volkswagena powinny brać pod uwagę. Usportowione zawieszenie dobrze dopasowuje się do charakteru układu kierowniczego, ponieważ przechyły w T-Rocu nie były dokuczające nawet jeżdżąc po zakrętach trochę szybciej, przy czym okupione jest to większą sztywnością na nierównościach, która w testówce powiększana była jeszcze przez większe felgi. Poziom ten nie był przesadzony i jedynie fani kanapowych aut z tego segmentu mogliby już konkretniej narzekać, ale biorąc pod uwagę, że t-roc jakiegoś ostrego charakteru i tak nie ma i zwłaszcza z automatem mnie zachęcał raczej do spokojniejszej jazdy, to uważam, że zwykłe, bardziej kompromisowe zawieszenie mogłoby się lepiej w tym modelu sprawdzić bez odczuwalnego uszczerbku na zachowaniu w zakrętach. Na ambientowe oświetlenie w T-Rocu składa się sporo elementów, mamy LEDowe paski na drzwiach, jeszcze lampki w klamkach, przy uchwytach, też w kieszeniach, w drzwiach podświetlone są przestrzeni na nogi, to akurat kiepsko widać w kamerze. Też schowek za dźwignią zmiany biegów doczekał się swojej dekoracyjnej lampki. Kolorem tego dekoracyjnego podświetlenia nie można sterować, tak samo niezmienna jest biel, którą znaleźć można na instrumentach pokładowych. Mamy tutaj jedynie na zegarach, a także na centralnym wyświetlaczu akcent niebieski kolorystyczny, co tworzy tutaj taki mocno neutralny nastrój, jeśli chodzi o barwy po zmroku, ale całkiem przyjemny moim zdaniem, biorąc pod uwagę mnogość tych dekoracyjnych źródeł światła. Nikomu nie powinien przeszkadzać, jeśli ktoś lubi właśnie takie neutralne bardziej klimaty, to jest ok, wszystkie przyciski i przełączniki doczekały się tutaj swojego źródła światła. Z przodu w T-Rocu, jeśli chodzi o oświetlenie, najbardziej wyróżniają się ciekawie wyglądające paski do jazdy dziennej, które są zintegrowane z kierunkowskazami. Znajdujące się nad nimi światła główne mają bardziej standardowy wzór. W kierunkach w bocznych lusterkach też znajdują się ledy, przy czym nie ma tutaj jednej świetlnej listwy, tylko kilka oddzielonych od siebie segmentów. Z tyłu również światła oparte są o technologię diodową i ogólnie w swoim kanciastym, takim powiedzmy bardziej technicznym kształcie pasują one do charakteru nadwozia tego samochodu, a przy okazji testówka w ciemnościach wygląda moim zdaniem po prostu ładnie. Niestety do tego ledowego towarzystwa nie pasują żarówki, które siedzą na dole zderzaków i doświetlają zakręty. Światła L E D umieszczone zostały w soczewkach i działają bez zarzutu, oferując zarówno dobrą moc świecenia, jak również precyzję i stopień doświetlania poboczy. Nie znajdzie się w nich za to żadnych bardziej zaawansowanych funkcji adaptacyjnych znanych z matrycowych L E D ów Volkswagena i do tego modelu nie można ich dokupić. Pilot obsługujący system dostępu bezkluczykowego za tysiąc osiemset trzydzieści złotych ekstra ma klasyczny dla Volkswagenów kształt, to znaczy mało porywający pod kątem designerskim, ale praktyczny, ponieważ nie jest tutaj ani zbyt grubo, ani zbyt ciężko, nie jest też przesadzona ta konstrukcja w innych wymiarach. Mamy na większości powierzchni czarny plastik, są też dekoracyjne srebrne wstawki i gumowane przyciski.
W górnych częściach deski rozdzielczej, a także drzwi w testówce mamy twarde tworzywa, które robią nie najlepsze wrażenie, takie plastikowe mocno, zwłaszcza gdy padają na nie bezpośrednio promienie słońca. Gdyby ten samochód był tańszy, to można by przymknąć na to oko, no ale na jego półce cenowej można by oczekiwać czegoś więcej. Na szczęście podłokietnik jest taki jak trzeba, znaczy wykończony ekoskórą i też miękki. Też trochę na drzwiach mamy ekoskóry. Są też przyjemne szare wstawki, co prawda połyskujące, ale przez to, że to nie jest taka ordynarna fortepianowa czerń, tylko jednak przyjemniejszy kolor, to wypadają estetycznie moim zdaniem dobrze. Fortepianowej czerni znaleźć można trochę na tunelu środkowym oraz na konsoli centralnej, ale nie w takich ilościach, żeby przeszkadzała. Jeśli chodzi o detale, przyciski czy jakieś pokrętła działają bardzo przyjemnie, też dobrze zostały wykonane. Żadnych niepożądanych dźwięków podczas jazdy tym samochodem nie słyszałem, więc ogólnie nie jest źle, ale jest jednak tutaj zbyt plastikowo, aby w konkretniejszym stopniu chwalić jakość tej kabiny. O ile podczas jazdy niepożądanych dźwięków nie ma, to już chwytając za uchwyty na drzwiach zdarza im się trochę zaskrzypieć. I przy okazji wykonane są z naprawdę biednie wyglądającego plastiku. Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to na nogi mam taki niepowalający, ale przyzwoity zapas wolnej przestrzeni. Trochę lepiej jest nad głową, ponieważ ta nawet konkretnie się prostując. Mam jeszcze taki margines. Tunel środkowy w testowanym modelu jest w wyraźnym stopniu wystający. W jego okolicach spotkać można dwa porty U S B, są one w standardzie C, dwa kolejne również w tym samym standardzie znaleźć można z przodu i to mi się akurat nie podoba, że przy takiej ilości gniazd chociaż jedno nie zostało czy dwa w tym starszym standardzie, żeby nikogo nie zmuszać do kupowania przejściówek albo nowych kabli. Tylna kanapa prezentuje się tak, mamy w niej rozkładany podłokietnik. Bagażnik T-Roca ma czterysta czterdzieści pięć litrów pojemności, umiarkowanie wysoki próg załadunkowy, duży otwór, a także regularne kształty. Z praktycznych dodatków mamy po obu stronach haczyki na różnego rodzaju torby i to by było na tyle. Jest również podwójna podłoga. W testówce się ona nie znalazła, ewentualnie można tą właściwą podnieść i zamocować wyżej. Już tego nie będę teraz robił, bo z grubsza wiadomo, jak to by wyglądało. Pod podłogą znalazł się zestaw naprawczy oraz element systemu audio firmy Beats. Uznałem jednak, że ustawię tę półkę wyżej, prezentując maksymalne zdolności ładunkowe samochodu, które po złożeniu oparć tylnej kanapy wynoszą tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt litrów. Podsumowując, T-Roc to model, który nie jest jakoś bardzo zadziorny czy krewki. Jest on za to kwintesencją Volkswagenowego stylu sprzed kilku lat, kiedy to marka bardziej niż w najnowszych modelach stawiała na konserwatyzm, dzięki czemu testówka oferuje bardzo wysoki poziom, jeśli chodzi o przystępność obsługi, a ta cecha ma moim zdaniem znacznie większe znaczenie. T-Roc jest też dobrą propozycją dla osób poszukujących bardziej wyrazistych właściwości jezdnych przy zachowaniu odpowiedniego komfortu i przyjemnie, muszę przyznać, się to auto prowadzi, a do poprawy kwalifikuje się w nim według mnie jakość wykonania. Ogólnie model ten moim zdaniem zdecydowanie wart jest zainteresowania, przy czym osobiście bardziej celowałbym w wersję z manualem.
I to wszystko, co przygotowałem o T-Rocu. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. A jeśli ktoś nie ma, zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz T V pojawią się już wkrótce. Na razie!